Nowoczesna nawierzchnia, wygodne miejsca postojowe, szerokie chodniki. Tak dziś wygląda wyremontowana ulica Wolińska. Oprócz budowy jezdni ekipy remontowe wykonały także nasadzenie ponad sześciuset krzewów i kilku ozdobnych drzew.
Zakończyliśmy budowę ulicy Wolińskiej. Ulicy bardzo potrzebnej w tym rejonie. O nią się zwracali od dawna już nasi mieszkańcy. Ulica to nowa jezdnia, nowe chodniki po obu stronach, a przede wszystkim trzydzieści sześć miejsc postojowych. Są też także cztery miejsca dla osób niepełnosprawnych. Zasadziliśmy drzewa i krzewy. Zieleń w tym rejonie jest także potrzebna mieszkańcom. Całość kosztowała ponad milion dwieście tysięcy złotych.